Cześć, witam was, jestem Chudy, a to jest FIFA dziewięćdziesiąt cztery. To jest pierwsza FIFA, która wyszła w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim. I nagrałem już materiał z niej, ale tak, było widać nie cały ekran, taki ucięty był, źle ustawiłem program, ale dobra. Moja wina. No i tak. Y, język angielski, nie ma polskiego. Y, Exhibition Polska, Ukraina grałem ostatnio dwie minuty. I w tej grze jest dobre, że połowę można ustawić czterdzieści pięć minut, bo taki realistyczny czas, no ale to się nudzi. Zagrałem trzy mecze i już masakra. Turniej tak grałem, ale odpadłem. Yy, przynajmniej miałem czas, żeby strzelić gola. Dobra, dwie minuty. Kurde, nie. Dwie minuty, okej. Komputer. Yy, fouls. Full. Yy, akcja, okej. Spalone, włączone, niech będą gorąco. Tak, to są ustawienia z ostatniego meczu Polska-Ukraina. Przegrałem wtedy trzy zero, ale tamtego materiału nie wrzucę, ponieważ gówno widać. No i dobra. No, enter, okej. W grze steruje się... Strzałkami się chodzi, shiftem i kontrolem się coś tam kopie, a spacją się wysuwa przed siebie. Spacji nie używam. No a start game. Ostatnio wziąłem orła i przegrałem, więc wezmę reszkę. No, spacja, okej. I... Jest, wygrałem. Dobra, teraz wszyscy biorą piłkę. Dobra, wezmę piłkę. Niech będzie. Chciałem połowę, ale... Dobra, mamy piłkę. Gorszą połowę, ale okej. Dobra, jest. Nie wiem, czy tu są realne nazwiska zawodników. O. Ale jak strzelę gola, to się powinno pokazać nazwisko, więc się sprawdzi w Google. Okej. Biegnij, biegnij. Okej, okej. Wygram teraz, wygram teraz, rewanżuję się na was. Jest, kurde. Bramkarz jest dobry w tej grze. Będę mówił numerkami jak coś. No, dawaj. Dziesiątka, kopię. O kurde, gol, gol. Go, gol by, jest gol! Klawisze trwały, za dużo razy shift klikłem i wyskoczyły, spoko. Jest! Ej, powinno pisać, co strzelił. No serio. Okej. Jest Yuri Pole... Polneczyk. Yuri Pol... Polneczyk, okej. Tak, trzydzieści trzecia sekunda, tak, czas jest realny. Jednak ustawiłem dwie minuty i do dwóch minut będzie liczyć. Już, już, już się wszystkiego nauczyłem w poprzednim nagraniu, które też może wrzucę. Okej.
Dobrze, bramkarz przeważnie łapie rożne. Tak zauważyłem. Okej. Biegnij, biegnij. Kiwaj, kiwaj, kiwaj. Dobrze, czwórka, czwórka, czwórką lecimy. Obrońcą. Nie umiem podawać. Okej, okej, nie. Jest. Nie. Dziewiątka do jedenastki i jedenastka traci. Okej. Okay. Dziesiątka miał chyba Yuri Polones, nie? Polo, Polones. Nie wiem. Nie wiem jak nazwisko. O, ostatnio tego nie pokazałem w nagraniu. O właśnie, można sobie za, o, zaznaczyć, gdzie on ma wykopać. Tylko że źle zaznaczyłem, okej. No, no, dziewiątka, dziewiątka. Łap to. Dobrze, bramkarzem nie można wychodzić. Jest, come on. Au, znowu klawisze trwałe. Okej. Muszę ogarnąć shifta, ale no, nie moja wina, że to jest takie sterowanie. Nie wiem, czy można zmienić. Jakby można było, to zmienię od razu. Nie wiem, można też na pewno jakoś dźwięk włączyć, ale ja tego nie umiem. Grafika podobna jak na Pegasusa, nie? No i kolejny rzut rożny dla Ukrainy. Ponownie mają wiele rzutów rożnych. Hmm. Przynajmniej dalej mnie nie pokonałem trzy zero, mogą jedynie do jednego mnie pokonać. No. A, dobra, kapuję kontrol. Okej. Jest jedenastka, nie. Kurde. Jak się fauluje? Nie, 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 kurde. Muszę nie klikać tyle razy tego shifta. No i cieszę się, tak, cieszę się. To jest niesamowite. I bramka, siatka przerwana, tak jest. Dan Matrik, tak, tamten był jakiś Yuri Polones. Kurde, już nie pamiętam, mogłem sprawdzić od razu. Okej, nieważne. Nie wiem, czy jakiś Yuri Polones tu grał w ogóle w Polsce kiedyś. O, i koniec. O. Żadnego doliczonego czasu ani nic. No chamskie trochę, ale dobra. Yy, postaram się nagrać każdą część FIFA od dziewięćdziesiąt cztery do trzynastki właściwie, bo mi to trochę zajmie, to trzynastka już będzie. Ej, nie ta bramka, to jest moja. Ups, dobra. Yy, do trzynastki, no i tak. Ej, gol, kurde. Nie zauwa- Nie, no znowu przegram. Yy. Co ja mówiłem? No dobra. Tak, od dziewięćdziesiątki czwórki do dwunastki. Raczej już trzynastki, ale dobra. I już jest dwa jeden, przegram trzy jeden, tak myślę. Jeszcze dwie minuty mamy. Biegniemy! Kurde. Nie dobiegnę nigdy. Okej. Okay. Ups. Jest, jest, jest! Je, nie, kurde. Ten bramkarz jest za dobry w tej grze. O, o, środkowanie, fajnie. Tu, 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 no, tu na tego. Daj przewrotkę, przewrotkę ciśniesz, kurde. Znowu klawisze trwałe mi pykają. Nie mogę tyle razy tego shifta klikać. Muszę zmienić sterowanie. No takie jak jest w dwunastce. Chociaż nieźle, gra wciąga, naprawdę. To, znowu obronił.
No. O, bramkarz. Dobra. Ech, można się pobawić. No, znowu. Jest, jest, patrz. A, główka. Myślałem, że przewrotka. O, jak się rzucił w piłkę. Fajne zagrania są. Ej, ej, spalony, spalony. Dupa. A. Dobrze. O, wślizgi ogarnąłem, fajnie. Mogę ich zabić. Nie wiem, kontuzje są włączone. No. Kurde. Ślizgi mi robią. Dobra, biegniemy. Teraz ósemką, ósemką. Ciśniesz, ciśniesz, ciśniesz. Nie tym się biega, o kurde. O kurde, o kurde. Nie. Chciałem przelobować bramkarza. Dobra. I jest. Przynajmniej nie będzie takiej porażki trzy bramkowej jak ostatnio, więc dobrze, że tamten materiał źle wyszedł. Chyba. Chyba dobrze. Nie zobaczycie mojej tragicznej porażki z Ukrainą trzy do zera. A Polska jest moim zdaniem lepsza od Ukrainy. A, dobra. Fajne są takie gierki. Nie wiem, czy sobie Pegasusa nie kupić. No, Ukraina wygrała. I ponownie to samo. Zaraz się będą cieszyć we trzech. Imprezka, balony będą lecieć. No i proszę, niebiesko-żółty w, kolor, w kolorach Ukrainy, nie licząc fioletowego. O, kibice się cieszą, czapki zdejmują. Nie wiem, czy nie są bardziej żywi niż... Yy, o, czerwony. A gdzie biały? O, nie ma. Yy, nie są, nie wiem, czy nie są bardziej żywi niż w dwunastce ci kibice, ale dobra. Fajnie. Enter. No i co? Quit game. No i to by było na tyle. Zagraliśmy mecz czterominutowy z Ukrainą. Przegraliśmy dwa do jednego. Yy, co jeszcze? To była pierwsza w ogóle FIFA, jaka wyszła. Tak mi się zdaje przynajmniej. Ale nie wiem. Następna dziewięćdziesiąt pięć już ma lepszą grafikę, tą ba- taką bardziej komputerową, więc myślę, że ją zdobędę, bo na razie nie mam. No to cześć, ja się z wami żegnam. Pa! Przepraszam was za wszystkie takie pu pu w mikrofon, zmiany dźwięku i w ogóle, ale mikrofon za dwadzieścia złotych nie da się niestety lepiej, więc przepraszam. Zamierzam kupić w przyszłości lepszy mikrofon, więc będzie lepiej. Cześć.